Siema, siema wszystkim. Dawno nic nie było dodawane, bo generalnie no nic nie było robione praktycznie. Bo mieliśmy, że tak powiem, zimowy przestój w pracy. Aczkolwiek troszeczkę się pozmieniało, bo dotarła do firmy kolejna koparka. Właśnie o. Właśnie chodzi o tą kopareczkę. I na niej praktycznie mam zacząć pracować. Tak więc filmiki będą co jakiś czas tam wrzucane jakieś. Jest to Liebherr z 10 roku. Ale co najważniejsze, jest wyposażony właśnie w głowicę uchylno-skosującą. Widać właśnie. I na tym teraz będziemy pracować. Tutaj mamy pozostałe koparki, jeszcze nam jednej tu brakuje. Ale no, widać mniej więcej troszeczkę je podmalowaliśmy. No i to generalnie tak wygląda. Będzie się coś działo, będą filmiki, także zapraszam do oglądania i dzięki wielkie za subskrypcję, bo jest już aż 36 subskrybentów. Czego się nie spodziewałem tak szybko. W każdym razie dzięki i zapraszam.